I mam jeszcze kolejne pytanie dotyczące strefy przemysłowej. Proszę o podanie informacji o działaniach, jakie zostały podjęte w celu uruchomienia w Gostyninie strefy przemysłowej. Dziękuję.
Tadeusz Majchrzak pytał się o jakie działania były podjęte w celu uruchomienia strefy przemysłowej. Odbyliśmy spotkanie w Łódzkiej Strefie Ekonomicznej. Zgłosiliśmy nasz teren, wstępnie nasz teren, który mógłby być w naszej ocenie brany pod uwagę do zagospodarowania pod kątem strefy. Teren przy ulicy Kowalskiej w sąsiedztwie zakładu Izolbet. Właścicielem terenu jest nasze miasto, czyli gmina Gostynin. Otrzymaliśmy z Łódzkiej Strefy, Specjalnej Strefy Ekonomicznej negatywną odpowiedź, że ten teren nie może być przystosowany, nie może być objęty tym terenem jako strefa przemysłowa.
Z jakiej racji?
Z takiej racji, że nie spełnialiśmy po prostu wymogów konkretnych.
Mhm.
To nie była działka.
Nie ma uzbrojenia terenu, czy tak?
Tak.
Chciałam tylko dopytać o strefę przemysłową i strefę ekonomiczną.
To jest to samo.
Tak brzmiało pytanie przemysłowe.
Przemysłowa.
Tak.
Myśląc o przemysłowej, no.
Tak, tak. To jest jedno i to samo.